Witam, witam. Second Challenge Festival is up and we have 5 new heroes. Finally, it's time to review last one from this group, Narcisa. Narcisa is Dark Faction Sorcerer. If you give her emblems, she will have chance to drop mana generation of enemy after dealing damage. She's a part of Bard family, and Bard family supports other families and realms. Solo heroes get plus 5% mana generation. Team members are solo heroes if they have no family or realm members in the team. That's great bonus. So basically, she makes your solo heroes faster. She also has passive, reduces the amount of mana increased by special skills by minus 50%. The effect applies to all enemies in the battle. Okay, we have only 2 heroes that gives mana from special skills, Xnopod and Milena. And usually you don't want to use purple heroes versus Squid, but soon we'll have Costume Sif and Thanatos, so this passive will be more relevant. She has 824 on attack, 768 on defense and 1439 on HP. Really good offensive stats. Attack power is really high. Defense is about average and HP are very good. If you want to give her emblems, you should build her for attack and prioritize defense over HP. She will have something like 923 on attack, 832 on defense and 1550 on HP. With limit broken, of course, those stats will be higher. Mana speed is fast, so she needs 8 tiles to go off, but you can speed her up to 7. Her Song of Calamity deals 240% damage to all enemies. The duration of status ailments is reset for all enemies, and all enemies get minus 34% attack for 3 turns. Let's break it down. Deals 240% damage to all enemies. Okay, that's cool at fast speed. Of course, we have some crazy damage dealers in this tier, for example Costume Panther, but 240% is still really nice.
The duration of status ailments is reset for all enemies. That is super cool. Unique skill, and she is first legendary hero that can do this. So you can pair her with heroes that cast damage over time, defense down, or other debuffs, and make them last forever. Of course, best combo is to use her with mana or skill control effects. All enemies get minus 34% attack for 3 turns. Okay, attack debuff, that's nice, and minus 34% is also really nice at fast speed. Is Narcisa good? Yes, she's great. Bard family makes your team faster. Nice passive, fast speed, good damage and attack debuff, and status ailments timer reset is just insane. There's only one issue with her. She's purple. Dark Faction is one of the best on defense and have strongest tanks. Narcisa is not perfect tank. You want her to use her special after heroes with status ailments. So I don't think we'll see her on defense very often. Maybe on tournaments without holy heroes, yes, but in other cases, not so much. But she's amazing on attack. Again, she's purple and usually you don't go purple versus Exnopod, but she's fast, so she shouldn't have huge mana issue. She counters Squid with passive, so I think that there's hope for her. On Titans, she won't help you much. She's just an option for high tile damage slot. On Bloody Battles, she's great. Fast speed, nice damage, attack debuff, ailments timer reset. Her color is not an issue anymore cause not many players are using Exnopod on defense on Bloody Battles. On Buff Booster, she's cool too. With buffs active, she will hit hard, she will reduce attack of all enemies, and she can give you more control on fight. And on Rush, she will be ready after 6 tiles. Not huge difference. Her damage is not that high if we compare her with super strong damage dealers, but she can debuff enemies. But what really makes her strong is timer reset. On Rush, we are using heroes with mana or skill control, so you can use her as tactical hero that will help you to shut down whole team. So yeah, she's super powerful there.
Overall, Narcisa is amazing hero. Bard family and passives brings new super strong mechanics to the game. She has great stats and amazing skill that can give you more control on the fight. I've heard many players saying that she's the one that they don't need from this portal. Why? Just because she's purple. I have different approach. I would love to have her, and even that my line in purple is long, she would be the first on the list. She's definitely worth tabards and ethers. Let me know what you think about her. If you like this video, please hit like button. If you don't want to miss future reviews and test drives, remember to subscribe. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Rozpoczął się drugi festiwal wyzwań, a właściwie już dobiega końca i dostaliśmy 5 nowych postaci, więc czas na recenzję ostatniej postaci z tej grupy i jest nią Narcyzja. Narcyzja jest czarodziejem frakcji mroku. Jeśli dacie jej talenty, będzie w stanie obniżyć regenerację many przeciwnika, kiedy go trafi. Jest częścią rodziny bardów, a rodzina bardów wspiera inne rodziny i królestwa. Bohaterowie solowi zyskują plus 5% generacji many, a członków drużyny uznaje się za bohaterów solowych, jeśli w drużynie nie ma nikogo z ich rodziny lub królestwa. To jest świetny bonus, więc można w skrócie powiedzieć, że to sprawia, że wasze solowe postacie stają się szybsze. Dodatkowo ma umiejętność pasywną, redukuje ilość many zwiększanej przez specjalne umiejętności o 50%. Efekt dotyczy wszystkich wrogów w bitwie. Ok, w tym momencie mamy dwie postacie, które bezpośrednio dają manę z umiejętności. Jest to Mackobrody i Milena. Zazwyczaj nie idziemy fioletami w Kalmara, natomiast wkrótce będziemy mieć kostiumową Sif i Thanatosa, którzy też dodają manę ze swoich umiejętności i ta umiejętność pasywna będzie miała dużo większe znaczenie. Narcyzja ma 824 ataku, 768 obrony i 1439 punktów życia. Bardzo dobre ofensywne statystyki. Siła ataku jest dosyć wysoka, a obrona jest w okolicach średniej i punkty życia są dobre. Jeśli chcecie dać jej talenty, powinniście skupić się na ataku, a następnie wybrać obronę ponad punkty życia. Będzie miała w okolicach 923 ataku, 837 obrony i 1550 punktów życia. Z przełamanym limitem oczywiście te statystyki będą większe.
Szybkość many jest szybka, więc potrzebuje 8 klocków, żeby się załadować. Natomiast oczywiście można ją przyspieszyć do 7. Jej pieśń nieszczęścia zadaje 240% obrażeń wszystkim przeciwnikom. Czas trwania dolegliwości ze statusu zostaje zresetowany dla wszystkich wrogów i wszyscy wrogowie otrzymują minus 34% do ataku przez 3 tury. Rozbijmy to na mniejsze. Zadaje 240% obrażeń wszystkim przeciwnikom. Ok. To jest spoko wynik, jeśli chodzi o szybką manę. Oczywiście mamy w tym momencie w grze postacie zadające o wiele większe obrażenia, jeśli chodzi o ten tier postaci, tu dla przykładu kostiumowa Pantera. Natomiast 240% na szybkiej manie jest całkiem dobrym wynikiem. Czas trwania dolegliwości ze statusu zostaje zresetowany dla wszystkich wrogów. Ok, to jest fantastyczne. Unikatowa umiejętność i jest pierwszą legendarną postacią, która to potrafi. Więc można ją parować z bohaterami, którzy rzucają obrażenia w czasie, obniżają obronę, czy rzucają jakiekolwiek inne dolegliwości i sprawić, że dzięki niej one będą trwały wiecznie. Oczywiście najlepsza kombinacja to jest używanie jej z postaciami, które kontrolują manę lub umiejętności specjalne. No i wszyscy wrogowie otrzymują minus 34% do ataku przez 3 tury. Okej, obniżenie ataku jest spoko, nie jest to nic kosmicznego, nie jest tak ważne jak obniżenie obrony, ale minus 34% to jest również fajny wynik na szybkiej manie. Taki Oktros dla przykładu ma minus 24%, więc te 34% to jest fajny wynik. Czy Narcyzja jest dobra? Tak, jest świetna. Rodzina bardów sprawia, że wasze postacie są szybsze. Fajna pasywka, szybka mana, dosyć dobre obrażenia i obniżenie ataku. Dodatkowo to resetowanie zegara dolegliwości jest po prostu kosmiczne. Jest tylko z nią jeden mały problem. Jest fioletowa. Frakcja mroku jest jedną z najlepszych czy najsilniejszych, jeśli chodzi o obronę, ma najmocniejsze tanki. Narcyzja nie jest idealnym tankiem. Chcecie, żeby się odpalała po innych postaciach, które rzucają jakieś dolegliwości, a nie przed nimi, bo traci część swojej umiejętności specjalnej. Więc wydaje mi się, że nie zobaczymy jej zbyt często w obronie.
Może będziemy ją widzieć na turniejach, w których nie ma bohaterów światłości. Tam może być fajną opcją, natomiast poza takimi turniejami myślę, że niezbyt często ją będziemy widzieć w obronach. Natomiast jest fantastyczna w ataku, ale znowu jest fioletowa. I patrząc na przykład na wojny, gdzie dominują szczególnie w wyższych sojuszach kalmary, to zazwyczaj nie idzie się fioletami w kalmara. Natomiast jest szybka, więc nie powinna mieć aż takich problemów z maną po osłabieniu klocków. Kontruje kalmara swoją pasywką, więc myślę, że jest dla niej nadzieja. A jeśli chodzi o walkę z tytanami, to tam aż tak bardzo Wam nie pomoże. Jest po prostu opcją jako postać z dosyć wysokim atakiem, ale pewnie macie lepsze. Jeśli chodzi o krwawe jatki, tam jest świetna. Szybka mana, niezłe obrażenia, obniżenie ataku, resetowanie zegara dolegliwości. Jej kolor nie jest już aż takim problemem, ponieważ nie tak często ktoś wstawia kalmara do obrony na krwawych jatkach. Jasne, zdarza się, bo nadal to jest dobra obrona, ale nie jest tak popularny jak na przykład na wojnach. Jeśli chodzi o podbite ulepszenia, jest również całkiem spoko. Z aktywnymi podbiciami jest w stanie uderzyć dosyć mocno, redukuje atak przeciwnika i dodatkowo jest w stanie dać Wam większą kontrolę nad walką. Na szturmie jest gotowa po 6 klockach, więc tu nie ma dużej różnicy między 6 a 7 czy 6 a 8. A jej obrażenia nie są aż tak duże, jeśli ją porównamy do tych ultra silnych postaci zadających obrażenia, które wrzucamy na szturm. Natomiast jest w stanie obniżyć atak przeciwnikowi. Natomiast to, co sprawia, że jest niesamowicie silna na szturmach, to jest resetowanie zegara dolegliwości. Jeśli chodzi o szturmy, tam bardzo często używamy postaci, które kontrolują manę lub umiejętności specjalne, a więc można ją tam spokojnie brać jako taktyczną postać, która pozwoli Wam wyłączyć całą drużynę z walki. Także to jest coś, co sprawia, że jest tam niesamowicie silna. Podsumowując, Narcyzja jest fantastycznym bohaterem. Rodzina bardów, jej bonusy i pasywki wprowadzają do gry nową, bardzo silną mechanikę. Ma świetne statystyki, fantastyczną umiejętność specjalną, która jest w stanie dać Wam o wiele większą kontrolę walki.
Natomiast słyszałem wielu graczy mówiących, że akurat Narcyzja to jest postać, którą najmniej by chcieli z całego portalu. Dlaczego? Po prostu dlatego, że jest fioletowa. Ja mam trochę inne podejście. Bardzo bym chciał trafić tą postać. I nawet pomimo tego, że moja kolejka, jeśli chodzi o fioletowe postaci, jest bardzo długa, Narcyzja weszłaby do niej jako projekt numer 1. Zdecydowanie jest warta tabardów i przełamania limitu. Dajcie znać, co o niej myślicie. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych recenzji czy testów, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Powodzenia w Waszych przyzwaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.